Obecnie na Ziemi toczy się wojna o to, jaki świat pozostawimy naszym dzieciom, mówi Keanu Reeves. Lecz jest on optymistycznie nastawiony na przyszłość, ponieważ według niego ludzkość wykazuje oznaki wyrwania się z Matrixa. Ludzkość była zniewolona przez tysiące lat, powiedział Keanu Reeves. Byliśmy przetrzymywani w więzieniu psychicznym przez mroczne siły i tajne stowarzyszenia, które zrobiły wszystko, co mogły, aby nas stłumić i powstrzymać nas przed dotarciem do potencjału, który nas drzemie. Aktor wyjaśnił, że studiuje starożytne teksty, badając naturę rzeczywistości. Jest wielu ludzi, którzy nadal są zainteresowani tylko nadążaniem za Kardashiankami, ale znaczna część ludzkości się obudziła. Co najważniejsze, teraz toczy się wojna między naszymi panami władcami i tymi, którzy chcą nas uwolnić. Keanu Reeves mówi, że matryca jest wszechświatem holograficznym narzuconym nam przez tych, którzy chcą nas kontrolować. Ludzkość była tłumiona i kontrolowana w ten sposób od tysięcy lat. Możliwe, że żyjemy w filmie odtwarzanym w zbiorowej świadomości, przedstawiającej się jako rzeczywistość. Niektórzy z najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi na świecie są przekonani, że żyjemy w symulacji komputerowej. Co najmniej dwóch technologicznych miliarderów z Doliny Krzemowej inwestuje pieniądze w wysiłki mające na celu wyłamanie ludzi z symulacji, w której żyjemy. Elon Musk uważa, że szanse, że nie żyjemy w symulacji komputerowej w stylu Matrixa, wynoszą miliard do jednego. Wiele osób w Dolinie Krzemowej ma obsesję na punkcie hipotezy symulacyjnej, argumentu, że to, czego doświadczamy jako rzeczywistość, jest w rzeczywistości sfabrykowane w komputerze. Miliarderzy posuwają się tak daleko, że potajemnie angażują naukowców do pracy nad wyrwaniem nas z symulacji. Reeves uważa, że tęgie głowy z Doliny Krzemowej nieco się mylili co do wyjścia z Matrixa. Ma radę dla miliarderów z branży. Włóż portfel z powrotem do kieszeni, nie ma to nic wspólnego z pieniędzmi ani z komputerami. To jest duchowa zmiana, która musi nastąpić. Według aktora ta duchowa zmiana ma miejsce. Ludzie są zmęczeni niepotrzebnymi wojnami, totalitarnym przywództwem i autorytarną kontrolą. Ludzie budzą się do tego, co jest naprawdę ważne w życiu. Myślę, że ludzie bardzo się bali, że świat się kończy, aż do niedawna. Po prostu czułem, że sprawy wymknęły się spod kontroli. Straciliśmy wszelką nadzieję na uratowanie się przed ciemnymi siłami na świecie. Ludzie powoli się budzą. Czas odzyskać naszą moc i otworzyć drzwi mentalnego więzienia. Nie jest to łatwe, ale czas na zmiany jest właśnie teraz najlepszy. Pozdrawiamy, Killuminati Team.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KEANU REEVES Wear, który oferuje odzież literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team.